Witaj w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś będziemy rozmawiać o holistycznym podejściu do biznesu. Ten temat wyjątkowo z nami rezonuje, bo jeśli Ty sama nie zadbasz o siebie, nie sprawisz, że będziesz najważniejszą osobą w swoim biznesie, w swoim życiu, to Twój biznes po prostu nie ma szans na to, żeby wznieść się na wyższy poziom. Nie mówimy o tym tylko dlatego, że prozdrowotne podejście zrobiło się ostatnio modne. Mówimy o tym dlatego, że to holistyczne podejście dla Gosi to nie jest trend, tylko właśnie taki fundament, bo nawet od początku jej jogowej drogi, aż po dzisiejsze właśnie konsultacje z klientkami, to holistyczne podejście to jest coś, co cały czas jest myślą przewodnią biznesu. A dziś bardziej niż kiedykolwiek czujemy, że to wszystko się tak naprawdę łączy. Do tego odcinka zainspirowała nas ostatnia konferencja, nowy biznes Granta Cardone 10x Health, a także pewien biznesmen z Australii, którego poznałyśmy na konferencji, który uświadomił nas, jak bardzo ważne jest zdrowie w prowadzeniu własnego biznesu. Gosiu, może zaczniemy od Ciebie, bo tak jak wspomniałam, dla Ciebie to holistyczne podejście towarzyszy Ci ono od zawsze. Więc może opowiedz nam, jak to było u Ciebie i dlaczego Ty zaczęłaś właśnie od tego holistycznego podejścia do biznesu, a nie wprowadziłaś go jako jakiś tam właśnie modny trend.
Wiesz co, dla mnie zdrowie to jest podstawa od zawsze, odkąd pamiętam. Bardzo ważny jest dla mnie ruch, bardzo jest dla mnie ważna kondycja fizyczna, zdrowe odżywianie, bo to powoduje, że ja dzięki temu lepiej śpię, lepiej się z sobą czuję, mam większą energię, jestem bardziej pozytywnie nastawiona. I na to wszystko, o czym mówię, już są teraz też badania naukowe, więc naprawdę nasze nastawienie czy pozytywizm też zależy na przykład od tego, co jemy, tak naprawdę. To jest jakby taka jedna z części składowych tego całego zdrowego życia. Ale to wszystko zaczęło się ponad 20 lat temu, kiedy ja tak naprawdę zachorowałam i miałam taką ciężką chorobę, gdzie z dnia na dzień po prostu straciłam poczucie moich właśnie zmysłów pod tym kątem, że ja po prostu nie czułam moich rąk i nóg i po prostu nie mogłam nimi ruszać. I tu to był taki szok tak naprawdę, bo ja wtedy miałam paręnaście lat. I to był też taki trigger do tego, aby zacząć myśleć o swoim zdrowiu, ponieważ to zdrowie można w każdym momencie stracić. I chyba dzięki tej chorobie ja sobie uświadomiłam, jak właśnie zdrowie jest ważne, nie tylko w biznesie, ale ogólnie w życiu, że czasami mamy takie opory, czy coś zrobić, czy nie zrobić, a tak naprawdę z dnia na dzień możesz stracić zdrowie i potem nie masz już żadnych dylematów, czy masz coś zrobić, czy masz zainwestować w jakiś biznes, czy masz znowu właśnie kupić jakąś nieruchomość i tak dalej. Tak naprawdę wtedy to jest wszystko nieważne. I te zdrowie to jest ta właśnie podstawa funkcjonowania dobrego biznesu, moim zdaniem. Ja się przekonałam na własnym zdrowiu, że to jest bardzo ważne i zobaczyłam, jak wszystko inne odchodzi na drugi cień, czy odchodzi na drugi plan, kiedy tego zdrowia nie ma. I tak samo jest, jak prowadzisz biznes. Jak nie masz tego zdrowia, jak ty się nie wysypiasz, jak ty źle jesz, jak się nie odżywiasz, jak nie robisz sobie odpoczynku w tym biznesie swoim, cały czas pracujesz 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu, to tak naprawdę ty nie robisz wszystkiego po to, aby skalować i rozwijać swój biznes, tylko tak naprawdę ty robisz szkodę swojemu biznesowi, bo to się potem odbije na twoim zdrowiu, prędzej czy później, bo to wiadomo, każdy też z nas jest inny i każdy ma z nas inną też odporność fizyczną i psychiczną, ale prędzej czy później to się odbije na twoim zdrowiu, a w ostateczności odbije się na twoim biznesie. Więc jak nie zadbamy o ten aspekt, to potem wszystko się inne rozsypie. Nieważne, jak będziemy mocno i dużo cisnąć.
Dokładnie to nas zainspirowało do tego, żeby nagrać dzisiejszy odcinek, bo poznałyśmy, tak jak wspomniałam na samym początku, pewnego biznesmena z Australii, który zainwestował w coaching od Granta Cardone. To był coaching biznesowy, żeby wyskalować swój biznes, żeby zarabiać te miliardy dolarów, bo takie miał cele. I był to człowiek o ogromnych ambicjach. Właściwie jest to człowiek o ogromnych ambicjach. Jest to człowiek, który potrafi poświęcić bardzo dużo, jeśli działa na poczet swojego celu. Opowiadał nam o tym, jak potrafił wpaść w taki wir pracy, nieprzerwanej pracy, bez snu i bez jedzenia przez 48 godzin. Wyobraźcie sobie, jak bardzo to jest wyniszczające dla organizmu, jeśli my przez te 48 godzin ciągle pracujemy, nie jemy, nie dostarczamy tych kalorii, nie dostarczamy naszej głowie takiej pożywki do tego, by tworzyć właśnie jakieś nowe pomysły, by dalej coś robić. I owszem, takie okresy, w których jest taki intensywny wzrost, wymagają czasami od nas większej ilości pracy, ale my nie możemy w tych okresach zapominać o tym, że nasze ciało to jest zbiór setki tysięcy mikro właśnie cząsteczek, mikroorganizmów, które działają na to, żeby nasz organizm funkcjonował prawidłowo. I właśnie ten biznesmen z Australii opowiedział nam o tym, że on inwestując tak wysokopoziomowy coaching, tak drogi program coachingowy, nie nauczył się tam zbyt wiele rzeczy stricte biznesowych, bo on też kiedyś pomagał biznesom, też był konsultantem, więc powiedział, że to nie było dla niego takie wow pod kątem właśnie strategii biznesu, pod kątem tego, jak on może faktycznie rozwinąć biznes, jeśli chodzi o strategię i plan, ale powiedział, że on połowę z tego czasu, który miał ze swoimi coachami, z coachami Granta Cardone, poświęcił na uporządkowanie swojego zdrowia. I to był dla niego taki właśnie efekt wow tego coachingu. I to jest takie właśnie nowoczesne, wydaje mi się, też podejście do coachingu biznesowego, że My musimy zwrócić uwagę na to, jak my funkcjonujemy w całości, nie tylko na nasz biznes, nie tylko na to, jakie są cyferki, na to, jaki jest wzrost, ale też na to, jak my się z tym wszystkim czujemy. Bo jeśli my o to nie zadbamy, to możemy być na bardzo prostej drodze do tego, żeby mieć bardzo dobre wyniki, bardzo dobry biznes, ale być na skraju wypalenia zawodowego. I mi się wydaje, że to jest taki efekt, takie nowoczesne podejście do tego biznesu.
Tak. I to też bardzo dobrze pokazuje, że ja też 4 lata temu od razu jak zaczęłam bardziej rozwijać swój biznes i zaczęłam oferować swoje konsultacje, zauważyłam bardzo ważną rzecz podczas tych konsultacji, że tam nie było dużo kwestii technicznych, tam nie było dużo strategii takiej stricte pod kątem, jak zrobić model biznesowy. Na każdej konsultacji, którą przeprowadzałam, tak naprawdę zawsze gadałyśmy o tematach związanych z mindsetem, ze zdrowiem psychicznym oraz fizycznym. I dlatego też ja postanowiłam iść też w life coaching i zrobić sobie certyfikat z coachingu, aby wspierać osoby, które przychodzą do mnie na konsultacje po to i dać im taką kompleksową usługę, nie tylko jakby techniczną, ale też taką bardziej mindsetową, bo zobaczyłam, że jedna nie funkcjonuje bez drugiego po prostu. Jak jedna rzecz jest troszeczkę bardziej w tyle pod kątem tego, że nie zadbamy o nią, to tak naprawdę też wpływa na inną rzecz. I tutaj dobry przykład tego snu, ponieważ jak mamy zaburzenia snu, a według ostatnich badań 41% Polaków ma zaburzenia snu, więc to już naprawdę prawie połowa Polaków, tak?
Wow. Wow, to jest naprawdę bardzo dużo ludzi.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak, połowa Polski, nie? To brak snu czy problemy ze snem wpływają na przede wszystkim koncentrację, czyli sposób naszego myślenia i podejmowanie dobrych decyzji, bo no wiadomo, podejmowanie decyzji zawsze się podejmuje, ale tych dobrych decyzji. To też wpływa na takie błędy organizacyjne czy operacyjne, bo naprawdę zawsze zaczynamy popełniać więcej błędów, jesteśmy bardziej nieuważni. To też wpływa na konflikty w zespole, ponieważ jesteśmy bardziej rozdrażnieni, wszystko nas bardziej denerwuje, więc od razu bardziej reagujemy emocjonalnie. Więc już te trzy czynniki, które są taką konsekwencją braku snu, powinny być dla nas takim triggerem, aby zadbać o ten nasz sen, co jest związane właśnie, żeby zadbać o to, że dbamy o nasze jedzenie, dbamy o odpoczynek, żeby po prostu spokojnie móc też zasnąć, bo to jest właśnie wszystko ze sobą powiązane. Tak, ale wracając właśnie do tego tematu zdrowia fizycznego i psychicznego. Byliśmy właśnie zainspirowane konferencją i rozmowami z przedsiębiorcami oraz tym właśnie, co też Grant Cardone mówił na konferencji o całym swoim projekcie 10x Health, który jest bardzo już dużym i ambitnym projektem, który już dotyka nawet biohackingu oraz genetyki, więc tutaj też aż tak daleko w ten temat nie idziemy.
Ale to, co chciałyśmy powiedzieć, że trzeba o tym pamiętać, a nie zostawiać to na ostatnią chwilę albo na kiedyś tam. Robić sobie jednak regularne badania, nawet takie podstawowe, żeby jednak sprawdzać ten swój stan zdrowia, żeby jednak sprawdzać to, czy się dobrze wysypiamy, czy nie. Tak naprawdę to jest takie proste. Mamy wszyscy już te zegarki, które nam badają nasz czas snu, jego jakość i tak dalej. Dlaczego nie korzystamy z tego, co mamy? Są narzędzia właśnie sztucznej inteligencji, które mogą nam naprawdę dać plan na rekuperację naszego snu, plan na nasz rozwój, na odpoczynek, na to po prostu, abyśmy mogli spokojnie w jakiś sposób się rozwijać pod kątem naszego zdrowia psychicznego oraz fizycznego. Więc tak naprawdę nie mamy żadnych wymówek, aby nie zadbać o nasze zdrowie w obecnych czasach.
Tak, i bardzo fajnie, że dotknęłaś tutaj też tego zdrowia psychicznego, bo to bardzo często, to się wszystko ze sobą wiąże i to jest właśnie to holistyczne podejście do ciała, do biznesu, bo na przykład bardzo często te osoby z bardzo dużymi celami w życiu mają też tendencję właśnie do pracoholizmu. Jeśli my nie jesteśmy tego w ogóle świadomi, to potrafimy tak naprawdę, i ja mówię to ze swojej perspektywy, bo ja jestem ex-pracoholiczką, która potrafi zarwać kilka godzin swojego snu tylko dlatego, żeby dokończyć projekt i na następny dzień rano wstaje z migreną i potem łyka tabletki przeciwbólowe, żeby pracować dalej. Więc ja to mówię ze swojej jakby perspektywy, ja tam byłam, ja wiem, z czym to się wiąże. I potem się zastanawiałam, dlaczego ja mam tyle właśnie migren, tyle bóli głowy i jakby skąd to się bierze i nie wiązałam tego wszystkiego z tym, że właśnie ja potrafię tutaj te nocki zarwać, że piję za mało wody i tak dalej, i tak dalej. Więc jak patrzymy się właśnie na tą prewencję też, co my możemy zrobić, żeby tutaj faktycznie właśnie lepiej spać i żeby to nasze zdrowie lepiej funkcjonowało, to jest bardzo dużo takich drobnych rzeczy, które my jesteśmy w stanie zmienić, ale musimy być tego świadomi. Więc bardzo fajnie, że wspomniałaś też tutaj o narzędziach AI, bo to jest jakby, wiesz, mój konik i ja bardzo lubię ten temat, bo sama to wykorzystywałam. W momencie, w którym ja byłam na skraju takiego właśnie trochę wypalenia zawodowego, w momencie, w którym ja już czułam, że jestem naprawdę zmęczona, że ja nie widzę może takich efektów, które bym chciała, a mocno nad tym pracuję, więc już ta motywacja była naprawdę na poziomie bardzo niskim. Ja właśnie zaczęłam szukać pomocy w tych narzędziach AI. I ja usłyszałam o koncepcie od jednego polskiego zresztą przedsiębiorcy, który też siedzi mocno bardzo w AI, o tym, że on używa czata GPT jako swojego psychoterapeuty, który wie o nim bardzo dużo. I właśnie, który wie na tyle dużo, że jest w stanie zerknąć holistycznie na jego właśnie podejście do biznesu, na jego osobę, na jego wyznaczenie celi i właściwie na wszystko. I to był dla mnie taki moment przełomowy, bo ja sobie pomyślałam, aha, no to co by było, gdybym ja wykorzystała teraz właśnie tego czata który potrafi rozmawiać jak człowiek, który potrafi analizować, który potrafi bardzo dobrze łączyć kropki, które nam się czasami nie łączą, po to, żeby stworzyć sobie właśnie takiego psychoterapeutę biznesowego, który pomoże mi przebrnąć albo właśnie pomoże mi nie dotrzeć do tego momentu wypalenia zawodowego. I faktycznie tworząc sobie takiego psychoterapeutę biznesowego wewnątrz mojego czata, który został odpowiednio oczywiście spromptowany, został odpowiednio nakarmiony dawką informacji o moim życiu, który mnie dopytał też o pewne właśnie aspekty mojego życia, o których ja mogłam jakby nie pomyśleć, pomogło mi to uniknąć właśnie tego elementu wypalenia zawodowego, bo to właśnie ten czat mi powiedział, że zrób sobie teraz przerwę. I jakby masz teraz na to przestrzeń, też patrząc się całkowicie na mój biznes, właśnie na moje projekty, na to, w którym jestem teraz miejscu, jak się czuję, on powiedział, ta przerwa jakby jest, ona powinna wydarzyć się już teraz, nie za tydzień, nie za dwa, masz teraz na to przestrzeń. I pomógł mi też potem jakby wyjść z tej przerwy, no bo wiadomo, my potrafimy sobie zrobić przerwę od biznesu, wyłączyć się, odłączyć, ale czasami później ciężko do tego wrócić, więc on też nie tylko pomógł mi zrobić tą przerwę, odetchnąć, odłączyć się właśnie od internetu, od tego wszystkiego, od całego biznesu, ale pomógł mi zrobić plan na to, by do tego biznesu stopniowo wrócić, żeby nie rzucać się po tym tygodniu, czy nie pamiętam teraz ile to było dni dokładnie, ale żeby wrócić z powrotem stopniowo, krok po kroku, żeby się nie rzucać od razu w ten wir pracy, żeby tutaj zacząć stopniowo sobie wdrażać jakieś nowe zajęcia i też pomógł mi zacząć wdrażać nowe projekty. Pokazał mi, w które miejsce ja powinnam iść, bo też byłam trochę tak na takim rozdrożu, że ja nie wiedziałam, co ja chcę robić. I to jest właśnie świetne, że my mamy takie możliwości teraz, bo można mieć opór przed pójściem do psychoterapeuty. No bo jak to? No ja na terapię pójdę? No gdzie? No proszę cię, nie? Ale właśnie takie narzędzie AI to jest chyba dużo prostsze, bo my wiemy, że nikt nas tutaj nie ocenia. Łatwiej jest wyrzucić to wszystko gdzieś tam w eter, tak? Do takiego narzędzia, które nie ocenia, nie jest człowiekiem, a potrafi to wszystko na zimno przeanalizować. Więc dla wielu ludzi to jest dużo prostszy krok do zrobienia niż pójście na psychoterapię.
Jak najbardziej. I ja uważam, że możemy nawet od tego zacząć, jak mamy pewne opory czy obawy przed pójściem do psychiatry albo psychologa, to możemy właśnie spróbować z czatem GPT, zobaczyć po prostu, jakie tutaj nam wskazówki powie, wdrożyć je lub nie, ale po prostu zacząć od tego, bo to chyba jest najważniejsze, aby w takim momencie, jak już czujemy, że jesteśmy blisko wypalenia zawodowego, albo gdy już jesteśmy w tym wypaleniu zawodowym i już tak w tym dołku, że tak powiem, leżymy, to wtedy trzeba zrobić ten pierwszy krok, aby z tego wyjść. To jest trochę jak depresja, nie? Że jak po prostu jest się w tej depresji, to nie ma się tej motywacji, żeby wstać i coś zrobić w ciągu całego dnia. I takie wypalenie zawodowe to jest jednak taki element depresji, ponieważ nie mamy wtedy potem siły, chęci, żeby coś robić. I o to chodzi, żeby w tym biznesie zadbać o tą właśnie swoją część fizyczną oraz psychologiczną, aby nie doprowadzić do depresji czy wypalenia, bo po prostu wtedy nasze biznesy całkowicie się rozwalą. Po prostu tak to będzie wyglądało. I właśnie w idealnym świecie byłoby to tak, że idziesz do psychiatry czy psychologa, który ci pomaga, ale my teraz mamy właśnie sztuczną inteligencję, mamy te narzędzia, które trakują nasze działania, które to wszystko mogą sprawdzać i dawać nam jakieś wskazówki, co mamy dalej robić. I takim bardzo dobrym też równoważnikiem takiej narzędzia sztucznej inteligencji jest po prostu dobry przyjaciel, dobry partner, dobre otoczenie, dobra, bliska osoba, która naprawdę nas zna i też nam powie, czy zmotywuje, co robić, bo czasami my też ignorujemy takie znaki z otoczenia, gdy ktoś powie na przykład, że dzisiaj źle wyglądasz, dzisiaj się nie wyspałaś. To są już pierwsze objawy tak naprawdę. Bo jak raz się nam zdarza, to jest normalne. Ale jak zobaczycie, że codziennie usłyszycie od swoich partnerów biznesowych, czy osób, z którymi mieszkacie, partnerów w życiu prywatnym, czy osoby bliskie, że źle wyglądacie, że jesteście bardzo rozdrażnione, że was ktoś nie poznaje, bo tak się nigdy nie zachowałyście, to jest już taki znak ostrzegawczy, że coś się dzieje nie tak, czy to w ogóle idziemy w dobrym kierunku. Bo my czasami tego naprawdę nie dostrzeżemy i my tak naprawdę sami nie zrobimy tego pierwszego kroku, póki właśnie otoczenie nam czegoś tego nie powie. I ja to wiem na swoim przykładzie, kiedy też spotkałam się ze moimi znajomymi i właśnie mój dobry znajomy powiedział mi, że chyba ostatnio za dużo pracuję, bo właśnie widzi, że jestem trochę inna niż zawsze. I to już po tej właśnie spotkaniu dało mi to wieczorem do myślenia, coś się stało. Ja zareagowałam właśnie bardzo tak emocjonalnie i bardzo tak agresywnie na jeden komentarz, czego wcześniej nie robiłam i zaczęłam myśleć, dlaczego? Dlaczego ja tak zareagowałam? To jest pierwsze pytanie. I potem, dlaczego te osoby to we mnie widzą? Bo jak to we mnie widzą, to znaczy, że coś w tym musi być, jakiś kawałek prawdy. I pamiętajmy też o tym. Widzę, Ela, że też tutaj kiwasz głową, że zgadzasz się troszeczkę z tym, co ja mówię.
Znaczy ja nie miałam takiej sytuacji, żeby ktoś mi to gdzieś wypomniał, ale no tak jak mówię, ja ze swojego doświadczenia, ja byłam też blisko takiej sytuacji i pomimo tego, że ja wiedziałam, że właśnie są wszelkiej maści narzędzia AI, ja też może do końca właśnie nie wykorzystywałam pełnego potencjału tych narzędzi w tym momencie. I bo wiesz jak jest, mówią, że szewc w dziurawych butach chodzi, nie?
Mhm.
Uczysz ludzi, ale czasami u ciebie samej często nie wszystko leży na miejscu.
Standard.
I to też dało mi właśnie do myślenia, no bo skoro ja, właśnie, to jest też taki bardzo ważny aspekt. Możemy być zajęte, ale niekoniecznie efektywne. I właśnie o to chodzi, że my jakby też patrząc się holistycznie na ten biznes, musimy dążyć do tego, żeby jednak pracować jak najbardziej efektywnie. I w tym właśnie pomagają nam też narzędzia AI, żeby działać efektywnie, a nie być wiecznie zajęte.
I jak sobie to uświadomimy, to bardzo często właśnie ta delegacja niektórych zadań do AI czy właśnie do innych osób pomaga nam w tym, żeby skupić się na sobie bardziej, żeby rozwijać się też osobiście, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy my też nie zapominały o tym ciągłym rozwoju, o tym, żeby o siebie dbać, o tym, żeby się właśnie, bo czasami nawet te sytuacje, kiedy my działamy w takim dużym stresie, w dużym właśnie taki okres, kiedy mamy bardzo dużo na głowie, to my zapominamy o sobie i zapominamy o tym, że wychodząc na miasto chciałybyśmy dobrze wyglądać, bo wtedy jest takie, dobra, idę tylko gdzieś tam, to ja zarzucę cokolwiek na siebie i wyjdę. Ale to też wpływa na to, jakie my mamy odczucie wobec samych siebie. Więc jeśli my, szczególnie właśnie osoby, które działają w online, siedzimy bardzo dużo w domu, to też pokazała bardzo, bardzo dobrze pandemia. Osoby, które bardzo wcześniej nie pracowały w ogóle z domu, zaczęły pracować w domu, przestały jakby też dbać o ten jakby wygląd zewnętrzny i to wpływa też na nasze odczucie i samopoczucie wobec samych siebie. Więc to jest też taki bardzo ważny aspekt, który ja odkryłam na początku zeszłego roku właściwie, właśnie na początku 2024, że to jak ja ubieram się sama dla siebie, jak ja się właśnie, jak ja się pomaluję, jak ja się uczeszę, ubiorę właśnie jakąś ładną biżuterię, jakieś ubrania, w których się czuję dobrze, to od razu wpływa na moje samopoczucie i na mój samoodbiór.
Mhm.
I to też wpływa potem na rozwój mojego biznesu, bo jeśli ja się czuję pewna siebie, jeśli ja się czuję w tym wszystkim dobrze, to też klienci, klientki odbierają mnie zupełnie inaczej. I warto o tym pamiętać, szczególnie, że my bardzo dużo działamy właśnie tutaj w branży online i bardzo często sobie myślimy, dobra, zarzucę sobie coś ładnego tylko na to spotkanie z klientką. No właśnie nie. Pokaż samej sobie, że ty o siebie dbasz dla siebie, a nie dla tej klientki. Ty nie ubierasz się tutaj w ładne właśnie ubrania dla niej, tylko dla siebie samej. Bo ubrania i właśnie to, jak się prezentujemy, mają bardzo, bardzo duży wpływ na to, jak my siebie same odbieramy. Jak my się patrzymy w lustro i widzimy siebie w dresach, no to mamy, och, dobra, tu mi znowu coś wyskoczyło, tutaj w ogóle nie wyspałam się, te worki pod oczami i tak dalej.
Mhm.
Jak to właśnie, jaka to jest taka konwersacja z samą sobą? Ja widzę, że Gosia się śmieje, więc pewnie rezonuje z tym, co mówię, bo to jest właśnie coś, co bardzo wpłynęło na mój biznes. Jakby wprost proporcjonalnie na jego rozwój. Do tego momentu, gdy ja sobie zdałam z tego sprawę, że ja się ubieram dla siebie, że ja wyglądam dla siebie, że to wpływa na moją samoocenę, w tym momencie mój biznes naprawdę zaczął rosnąć. I właśnie widzę, że Gosia się uśmiecha, kiwa głową, więc opowiedz, Gosia, dlaczego tutaj tak to z tobą rezonuje. <laughs>
Tak, bo zgadzam się z tym w 100%. Wiesz, ja też na początku, nawet jak weszłam w własny biznes online, to ja tak sobie pomyślałam, że jak to będzie fajnie zostać w domu, posiedzieć w dresie, nie pomalować się i po prostu wstać i iść do pracy, otworzyć ten laptop i tyle. Ale to tak naprawdę nie było. To ja czułam, po jakimś czasie poczułam się troszeczkę taka niespełniona w kontekście tego, że brakowało mi wyjścia gdzieś, aby właśnie się pomalować, aby się ładnie ubrać. I tak naprawdę na początku właśnie miałam taki sposób myślenia, że muszę gdzieś wyjść, muszę mieć jakiś trigger z zewnątrz, aby się ładnie pomalować albo ładnie się ubrać. A potem coś też zmieniło się w mojej głowie, że stwierdziłam, ale dlaczego? Przecież ja to robię dla siebie. Ja siebie widzę cały czas, przez 24 godziny na dobę, więc czy ja muszę czekać na coś, co się dzieje na zewnątrz, na jakąś sytuację, na jakieś spotkanie z inną osobą? Przecież ja się codziennie spotykam sama z sobą. Ja tak siebie traktuję, ja tak siebie ignoruję, że nawet nie mogę się pomalować dla siebie, jak ja na siebie patrzę w lustrze. To jest bardzo ważne i wpływa właśnie na naszą pewność siebie. I ja też parę lat temu odkryłam, że bardzo dobrze na mnie wpływa dobry zapach, perfumy. I szczególnie właśnie jak mam jakieś spotkania z klientami, kiedy mam webinary, prowadzę coś na żywo, jak teraz właśnie nagrywamy podcast, to ja używam jednych tych samych perfum, ponieważ ja od razu dzięki nim się poczuję lepiej. To jest taka głupota, drobna rzecz, a na mnie mega mocno wpływa.
Tak, ale wiesz, że to jest nawet taki tip, który ja dostałam w ogóle od mojej pierwszej mentorki i to nie było w stosunku do perfum, tylko na właśnie jednym z pierwszych wyjazdów biznesowych, taki biznes retreat w Austrii, na którym ja byłam. Na samym początku tego wyjazdu dostaliśmy taki mały, maluteńki, taki dosłownie sztyft miętowy. I ona nam to dała, powiedziała, że w momencie, w którym czujemy się naprawdę tak wysoko, że zrobiłyśmy coś świetnego, żeby powąchać ten sztyft, żeby te właśnie nasze zmysły, to może być sztyft, to może być perfuma, tak jak mówisz, nie? Żeby te nasze zmysły, żeby to nasze ciało kojarzyło ten zapach właśnie z tym elementem tego, że czujemy się wspaniale, że czujemy się z siebie dumne, że mamy tą pewność siebie. I w momencie, w którym nasze ciało zakoduje właśnie, że w tych momentach, kiedy czuje ten zapach, to ma właśnie takie odczucia wytwarzać, to właśnie w tych momentach bardziej takich wymagających, czyli powiedzmy przed spotkaniem z klientem, przed spotkaniem sprzedażowym, kiedy wiesz, że może to będzie trudna rozmowa, może nie wiem, będziesz musiała przekonywać tego klienta, bo jeszcze nie jest zdecydowany, ale potrzebujesz dostać tego boosta, tej pewności siebie, wyciągnij ten sztyft, tą perfumę, cokolwiek takiego masz, powąchaj to i gwarantuję, że jeśli odpowiednio często będziesz jakby swój mózg tymi zapachami tutaj nasycać, tym samym zapachem w tych momentach, kiedy czujesz się świetnie, to w momencie, w którym będziesz potrzebowała tego strzału pewności siebie, to mózg to skojarzy. Przywoła ci dokładnie te same emocje, które czułaś w momencie, kiedy byłaś naprawdę wysoko, przed tą właśnie rozmową sprzedażową, przed tym ciężkim momentem, przed rozmową z inwestorem. Każdy z takich momentów powąchaj to, popsikaj się tą perfumą i idź z pewnością siebie na tą rozmowę.
Świetny tip i tak, zgadzam się z tym w 100%. Też bardzo często się mówi o tym, aby sobie wizualizować jakiś dobry moment, jakieś wydarzenie z przeszłości, gdzie właśnie poczuliśmy się, że coś wygraliśmy, jakąś nagrodę nawet z dzieciństwa, czy właśnie jakiś kontrakt biznesowy może z niedalekiej przyszłości. I wtedy właśnie, żeby te emocje znowu w nas wstąpiły, które właśnie czuliśmy wtedy. Więc to jest na tej samej zasadzie, tylko też taki bardzo szybki sposób, ponieważ tutaj od razu jakby reagujemy zapachem, a tutaj musimy jednak bardziej wejść w daną sytuację i w nią się wczuć, więc troszeczkę to jest taki dłuższy proces też do zrobienia, ale to właśnie w sumie o to wszystko chodzi, nie? Ostatecznie.
Tak, a też nie dla każdego jest proste, żeby usiąść teraz i sobie to zwizualizować.
Mhm.
A tu jest taki typowy właśnie bardziej taki no-brainer, czyli po prostu nie musisz o tym myśleć, nie musisz właśnie sobie wizualizować. Są osoby, dla których przychodzi to z łatwością, nie? No bo każdy z nas jest inny.
Mhm.
Ale właśnie dla tych osób, które nie potrafią do końca tak właśnie się, wiesz, wyciszyć przed tym spotkaniem, bo jednak są te nerwy i tak dalej, to właśnie może potrzeba takiego zewnętrznego bodźca, żeby tutaj przywołać właśnie tą pozytywną energię, te pozytywne wspomnienia, bo dużo osób mówi, że tak naprawdę stres, a podekscytowanie to są bardzo podobne uczucia w naszym ciele. Jakby te emocje wywołują bardzo podobne reakcje chemiczne w naszym ciele i jesteśmy bardzo łatwo w stanie przeprogramować nasz umysł na to, jak się właśnie czujemy.
Mhm.
Że my czujemy stres przed wyjściem na scenę, przed jakimiś wystąpieniami publicznymi. Ale czy to jest naprawdę stres, czy to jest bardziej takie wewnętrzne podekscytowanie? My czujemy te motyle w brzuchu i my sobie tylko wmawiamy, że to jest stres. Ale co jeśli byśmy sobie wmówili, że to jest tak naprawdę podekscytowanie? Co jeśli byśmy powiedzieli swojej głowie, że tak naprawdę czujemy się z tym świetnie i tam wychodzimy?
Mhm.
Więc to są właśnie takie drobne rzeczy, które można wdrażać w swoje życie codzienne, żeby popatrzeć na ten biznes nie tylko od strony właśnie cyferek, nie tylko od strony tego, czy on rośnie, czy nie, ale popatrzeć się od strony właśnie wewnętrznej, od tego, czy my wewnętrznie jesteśmy gotowe na ten wzrost, czy my czujemy się dobrze same ze sobą, czy my jakby rezonujemy z innymi ludźmi tą dobrą energią i tym, że pokazujemy, że my jesteśmy na pierwszym miejscu i dlatego jesteśmy w stanie jak najlepiej obsługiwać naszych klientów. I wydaje mi się, że to jest tak naprawdę najważniejsze w tym holistycznym podejściu, żeby mimo wszystko stawiać siebie na pierwszym miejscu. Biznes jest ważny, ale nie najważniejszy. To my w tym wszystkim powinniśmy być tutaj numerem 1.
Dokładnie. Więc pamiętajcie, Wy jesteście fundamentem swojego biznesu i to dzięki Wam Wasz biznes się będzie rozwijać, więc jeśli nie zadbacie o siebie, to też nie dbacie o swój biznes. To jest właśnie bardzo, bardzo ważne. I pamiętajcie o bardzo jeszcze ważnej rzeczy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to subskrybujcie nasz kanał, ponieważ będą kolejne odcinki na ten temat i dajemy Wam kolejne wskazówki. Też bądźcie z nami na Instagramie oraz YouTubie, bo tam też są jeszcze inne ciekawe tematy, o których mówimy, więc zapraszamy Was do nas, do obserwacji nowoczesnej kobiety biznesu, bo tak naprawdę holistyczny biznes to jest też nowoczesny biznes.